Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena i lecimy sobie dalej. Właśnie mi się na słuchawkach włączyło Let's do the twist. Tak, stara, stara wersja. Znalazłam ją kiedyś i tak mi się strasznie spodobało. Dobra, mam tutaj dwie kolejne dodatkowe cele, więc sobie je zbudujemy. Przy okazji, od razu, żebym pamiętała, wydawało mi się, że coś słyszę. Będę siedzieć z jedną słuchawką w uchu. Ale dobra. Zaczynamy budować. Jest na jedynce, na dwójkę sobie damy, żeby było nieco szybciej. Tutaj zbuduję drzwi. Tutaj zbuduję drzwi, bo znowu będzie problem. Czy wy mi tam zbudowaliście wszystko, co ja chciałam? Tak, wszystko jest zbudowane. Więc teraz przychodzą. O, ale mi są teraz strażnicy zajęci. Pokaż mi, ile ja zarabiam. 375, czyli na takiego jednego strażnika, ale to tak naciąganego jednego strażnika sobie mogę pozwolić. Ale po prostu, no musi być ktoś dodatkowy. Więc naprawdę potrzebuję tych gostków. Ile ja zarobię dzięki temu? Zacznę zarabiać. 33 tysiące, no. To mi się przyda. Oni niech sobie tutaj pracują. Ale sobie posiedzę. Może zacznę planować. Zwolnij mi to. Ponieważ ja potrzebuję właśnie, tego potrzebuję. Czego ja potrzebuję? Dog handler. Potrzebuję ich przynajmniej z 5 czy 6. 10 by było zajebiście. O, wiem co tam zrobię, wiem co tu zrobię, wiem co tu zrobię. Tutaj zrobię tą zbrojownię dla moich ludzi. Ale dobra, co potrzebuję na to? Pomieszczenie 5 na 5, tak? Tutaj sobie patrzę, co jeszcze mam. Security, workshop, laundry, library, forestry, parole, chapel. No jeszcze mam dużo rzeczy do zbudowania. Sobie myślę, że zamiast budować tutaj cokolwiek tych cel, to ja te cele zbuduję po prostu tutaj już. A tu sobie odpuszczę. Bo nawet tutaj sobie już odpuszczę i tutaj zacznę budować te cele. Ale dobra. Na razie mi to zbudowali, więc tu się zajmijmy klonowaniem.
Od tego. 3. I tutaj muszę dobudować korytarz. Chcę tak i tak. Więc w porządku. I znowu klonowanie. Tak, i to ma być tak, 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 tak. Super. Niech mi się tym zajmą, ja się zajmę tym knytem. Planowanie ściany. Czy ja chcę mieć to w budynku? Niekoniecznie. Czy to musi być w budynku? Surrounded by walls and doors. Musi. Okej, dobra. W takim razie ściany. Ile tu będzie? Tu będzie 4 i tu będzie 5. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Tak. Staff door. W ten sposób. Gdzie wy jesteście, że się tak burzycie? Jest czas wolny, a wy co? Jak chcesz... Aha, clothing. Pralnia mi jest potrzebna. Wszystko mi jest kurwa potrzebne. No dobra, najpierw zajmijmy się tym. To mi niech powoli budują. No i następnie niestety na naszym punkcie będzie pralnia. Jak mi przywiozą więźniów, to wtedy się będziemy martwić. Tym, że nie mamy za dużo tych cel. No ale cóż. Więc tak, tutaj sobie na razie odpuszczę. Zacznę to budować w tę stronę. Czy może nawet tutaj? Myślę o poszerzeniu kantyny. To by było nie najgłupszy pomysł. Powiększeniu też trochę kuchni. Ale to się tym zajmiemy zaraz. Na razie mi jeżdżą samochody, tak? W takim razie, skoro oni tutaj jeszcze to budują, to my się tutaj zajmijmy tym. Na pewno będzie 3 na 4. Tak ze 2 przynajmniej. Bo od razu zrobimy 3. Tutaj będzie szła ściana. Tak. I tutaj się kuchnię powiększy. Tak, żeby tutaj było minimum wejście. Na razie zbudujemy tutaj kilka stoli. Stoli, tak, stołów. Postawi się ławek. I później się będziemy zajmować resztą. <clears throat> O, visitors. Przydałoby się więcej krzeseł, ale tym też się później zajmiemy. Najpierw niech się zajmują tym. Pokaż mi staff. Ja mam 8. Pasowałoby jeszcze ze dwóch zatrudnić. Niestety nie zarabiam wystarczająco. Pokaż mi to. To jeszcze robię. Ile to jest? 62% dopiero. No. Ile ja zarabiam? Finances. 365 dolców dodatkowo. No, jestem parę dolców w plecy mimo wszystko. Dobra, ale oni się tym zajmują. <clears throat> Czy ja chcę to prowadzić tutaj przez pokój? Tak, to nie będzie złym pomysłem. Jezu, jak mi drzwiami trzaskają. Tak. I tak. Fajnie, że tu już powstawiają toalety. Tutaj zaczekam, aż mi powstawiają toalety, żeby mieć pewność, że to na pewno tutaj. Ale na razie niech sobie z tym lecą. O, fajnie, wstawili już budynek, więc uznajmy to. Świetnie. Dog cage. Crate, przepraszam. To by było fajnie postawić, gdyby nie fakt, że nie mam pieniędzy. Dobra, niech mi to szybko budują. Aha. Jest to coraz dalej. Rzeczywiście to widać teraz. Przy robieniu tego. Zwłaszcza, że oni nie robią tego w taki sposób, jakbym chciała, żeby to budowali. Ale dobra. Okej, wszyscy najedzeni. To dobrze. Fundusze, jeszcze 46 godzin. Nie mogę się doczekać, aż będę mieć więcej więźniów, wiecie? Zwolnijmy to sobie troszkę. I planning. To na razie wywalę. Tutaj zostawię te ściany, bo tutaj sobie myślę, że powstawiam te rzeczy, które nie mam normalnie. Czyli na przykład tam będzie pralnia, tu będzie biblioteka, ale na przykład cleaning cupboard jest tu, ale parole będzie, chapter, chapel, chapter. Nie o książkach tu mówimy, kobieto. To będzie tu. Nie będę tego storage'u wkładać. Uznaję, że to jest troszkę bez sensu. Nie będę się w to bawić. Tutaj mi kable poprowadźcie. Spokojnie. Ale dobra, zajmijmy się teraz naszymi Zajmijmy się teraz naszymi planami. Chcę, żeby korytarz szedł równo, to na pewno. Na razie zostawię go w ten sposób. I co mi tutaj masz do zaoferowania, Gro? 10, a tu będzie 9. I tu będzie korytarz. Czy ja chcę mieć korytarz w ten sposób? Niekoniecznie. Chyba że 9 na 10. I tutaj też damy 9 na 10. Tak wyjątkowo. Będzie szło... Nie. Przepraszam. 10 na 9. A wtedy wyjścia są w tę stronę. Nie no, muszę zrobić tak. Dobra. 10 na 9. Powiedzmy, że tutaj będą mieli dodatkowe wyjście do biblioteki. Tu kolejne. Tu będzie kolejne. Aha, i tu będzie ta część na dodatkowe dobudówki. Złaź ze stołu. I tutaj dwa na korytarz. I tak, pięknie. I one będą w ten sposób, że tak, tak, tak. Będą w drugą stronę. Niech tak będzie. 9 na 10. 9 na 10. Tutaj możemy yard ewentualnie powiększyć w tę stronę. W ten sposób. No i tutaj po prostu yard przeciągnąć i tutaj budować. To też jest jakaś myśl. To mi zbóż w tej chwili, to mi nie jest potrzebne. Dobra. Mamy już nasze wspaniałe plany. Nie masz prądu, tak? Ani wody. Woda jest ważniejsza od prądu, szczerze mówiąc. I przeciągnijmy sobie tutaj kabelki. Proszę bardzo. Przyspieszmy. Będą sobie tutaj pracować. Więźniowie się już przestali tak burzyć jak wcześniej. Jest o wiele spokojniej. Zdecydowanie spokojniej niż na samym początku gry. To zdecydowanie.
Ja bym wolała, żebyście najpierw zajęli się rurami, nie kablami. No właśnie. Co żeś skończył? Co żeście skończyli? A to sobie damy. Niech zacznie pracować. I nie wiem, czy się właśnie nie udupiłam z kasą. Nie, jeszcze nie. Jeszcze jestem w bezpiecznej strefie. I prawie żeśmy zrobili ten. I będziemy mogli ten cel blok C. No, zajumanie z tymi kablami już nie ma tak łatwo. Ja się zastanawiam, dlaczego ja to przyciągnęłam w tę stronę. Ale dobra, niech tu zostanie taka przepaść. Porobimy tu dziury, niech... Czy robić, czy nie robić? No nic, będzie tu taka dziura, nie wiem, co tu zrobimy. Może jakieś ozdoby tutaj damy, czy coś. Bo przebudowa tego będzie po prostu nieopłacalna. A może niekoniecznie. Dobra. Tak właśnie sobie teraz uświadomiłam, co żem tu zrobiła. Ale cóż. Już za późno. Cyk, cyk. Cyk. Tak. I proszę. I nasze cele są gotowe. Za ile? Za 8 godzin przyjmujemy kolejnych. Więc myślę, że zdążymy zrobić pralnię. Chociaż tyle. Możecie mi już to w sumie zdemolować i rozwalić to. Ej! A no tak! Zrobiliśmy granta, dostaliśmy pieniądze. Zróbmy sobie teraz na blok C, czyli stuwa, tak? Mhm. Budujcie. No niestety będziemy tu mieć taką dziurę. No ale cóż. Tutaj sobie dajmy deployment strażników.
Czy ja chcę tu... Na pewno chcę, żeby chodzili mi w ten sposób. A czy ja nie chcę, żeby tutaj szedł jeden na przykład? Tutaj tak samo jeden. A to mu po prostu przedłużymy o 3 kropki w tę stronę. No. Świetnie. I teraz zbudujmy pralnię. Drzwi dam z tej strony, żeby było po prostu szybciej, bo wiem, że oni będą latać po prostu w ten sposób. No, dokładnie. Zbudujmy im pralnię. A, stąpasz po mnie. Nie lubię, jak się po mnie stąpa. Dobrze przecież wiesz. Złaź ze mnie. Złaź ze mnie w tej chwili. Jeszcze mi się w kable tutaj plątasz. Kocham cię, ale nie teraz. Teraz się nie bawimy. Okej. Czy ja chcę w sumie autosaving? Fajno, że autosaving. Mam trochę pieniędzy, więc sobie tutaj powstawię rzeczy, które powinnam mieć. Co tutaj muszę mieć? Dog crate. Dog crate. Stawię tak z 4. No. Będę mieć 4 ludzików na początek. Świetnie. I tak. I myślę, że od razu zbuduję to. Tą część. Razem z kostnicą i z tym wszystkim. Będzie po prostu szybciej. Zobaczymy.
Jednak nie tutaj. Okej. Dismantle. Dismantle. Świetnie. Nie to. Ściany chcę. Postaw mi tu, postaw mi tu ścianę, postaw mi tu ścianę. Staff only, staff only. I tu, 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 tu. To je możecie rozwalić. To też możecie rozwalić. Tutaj też staff only. I teraz zbudujmy sobie tutaj to, co chciałam zbudować już, co sobie zaznaczyłam, że zbuduję już dawno temu. Czyli siatkę. No, 2 godziny widzę gro. O! Ale to sobie przyjmiemy kolejnych więźniów w następnym odcinku. A w tym dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał i polecimy sobie dalej w kolejnych. Zbudujemy więcej cel, zbudujemy... Nie blokuj mi, komórko. Zbudujemy więcej wszystkiego, przyjmiemy więcej więźniów, ale na razie to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie.